Coś długo mnie szukałaś. Hmm? Osa, wszyscy kryjcie, luk! Spokojnie, to ja, Maja. Bez obaw Sylwia jest muchą i to bardzo miłą. Muchą? Jesteś pewna? Bo wygląda na młodszą siostrę pasiaka. Właśnie w tym rzecz. Wszyscy uważają, że Sylwia jest... Brawo! ją! Nie! To nie ona! Ta osa ukradła mi nektar! A gdzie twój wspólnik? Jest tutaj! Znalazłam ją! Złodziej jest tutaj! Ten, ten Odlecę stąd! Będziesz miała przeze mnie przykrości! Nigdzie nie lecisz! Przecież nic złego nie zrobiłaś! Znajdziemy winnych, dowiedziemy, że nie jesteś złodziejką! Ale co zrobimy z biedną pszczołą? Powiedz nam, dokąd leciały te osy! Widzisz, to kolec z bandą napadli na ciebie! Sylwia nic nie zrobiła! Mój nektar! bo nas zobaczą! Przestań szczękać zębami, bo nas usłyszą! To nie moje szczęki, to kolana mi dzwonią! Co za hałas! Nie można się nawet spokojnie zdrzemnąć przez pięć minut! Śpisz, ale to nie pora na spanie! A właśnie! I co robisz przed naszym gniazdem? Jakim gniazdem? Wybaczcie, nie zauważyłam! Szukałam tylko miejsca na krótką drzemkę! A może chciałaś ukraść nasz nektar! Nektar? Jaki nektar? Uważaj, bo nie patyczkujemy się tu ze złodziejami! Sylwia, uciekaj! Uciekaj stamtąd! Nie ma chwili spokoju! Ach, co ja robię z tą parą gamoniów? Bardzo za nich przepraszam. To prostacy. Pozwoli pani, że się przedstawię. Zwoł mnie Kolec. To zaszczyt, Sylwia. Proszę, co za piękne imię. Czemu dotąd nie miałem zaszczytu zawrzeć znajomych?